Twoje pole energetyczne mówi więcej niż słowa. I uwierz mi, pacjent to czuje. Możesz znać procedury, możesz znać leki, ale jeśli wchodzisz do sali pacjenta z napięciem, stresem i frustracją, to zanim coś powiesz, to jego układ nerwowy już cię odczytał. Pole człowieka rezonuje, a ty jesteś lustrem. Nie możesz kogoś uzdrowić, jeśli sama, jeśli sam wewnętrznie jesteś poraniony. Mam dla ciebie taką praktykę. Zatrzymaj się, zamknij oczy i powiedz w myślach. Pozwalam tej frustracji odejść. Pozwalam sobie być spokojem, obecnością. Zapisz ten film. Wracaj do niego, gdy nerwy wezmą górę w stresowej sytuacji. Tu uczymy się nowej medycyny.